Zastanawiasz się, co chcesz osiągnąć w życiu zawodowym? A może masz już pracę, ale nie daje ci ona satysfakcji? Zawsze możesz się przekwalifikować. Stowarzyszenie Księgowych w Polsce proponuje jasną ścieżkę kariery w zawodzie księgowego i kadrowego. Wystarczy, że chcesz się uczyć, a znajdziesz swoje miejsce na rynku pracy. Nigdy nie jest za późno, by zostać księgowym. Tak, chcę zdobyć nowe kompetencje w zawodzie księgowego i kadrowego. Kto doradzi mi, jaką ścieżkę wybrać? Pomogą w tym doradcy walidacyjni Stowarzyszenia Księgowych w Polsce. Mam nowe kompetencje. Jak to pokazać, zanim podejmę pracę? Jak potwierdzić swoje kwalifikacje? Odpowiedzią na te pytania jest zintegrowany system kwalifikacji, obejmujący jasny proces potwierdzania kwalifikacji. Twoje kwalifikacje potwierdza certyfikat. Jest on wydawany przez instytucję certyfikującą, którą w wypadku kwalifikacji księgowych i kadrowych jest Stowarzyszenie Księgowych w Polsce. Nadzór nad procesem certyfikacji sprawują właściwe ministerstwa, co gwarantuje ich odpowiednią rangę. Zaplanuj swój rozwój zawodowy. Umożliwi Ci to SKwP jako instytucja certyfikująca dla kwalifikacji księgowych i kadrowo-płacowych. Zajrzyj na stronę www.skwp.pl. Przedsiębiorco, czy potencjalny pracownik rzeczywiście ma kwalifikacje, o których napisał w CV? Certyfikaty potwierdzające kwalifikacje ZSK są dokumentem gwarantującym posiadane kwalifikacje, porównywalne na terenie całej Unii Europejskiej. Czy certyfikatom ZSK można zaufać? Tak, aby zdobyć certyfikat, trzeba zdać egzamin składany przed niezależną instytucją certyfikującą, nadzorowaną przez zewnętrzny podmiot zapewniania jakości. Jak ocenić, czy kwalifikacje odpowiadają naszym potrzebom? Kwalifikacje dla księgowych i kadrowych mają kilka stopni, co pozwoli ocenić ich poziom. Dla przedsiębiorców to duże ułatwienie, bo nie muszą dodatkowo ich sprawdzać i ponosić kosztów nietrafionych decyzji personalnych. Jak długo są ważne certyfikaty? Kilka lat od wydania. Posiadacz może przedłużyć ich ważność. Aby to zrobić, musi nadal się uczyć. Nauka przez całe życie jest konieczna w zawodzie księgowego i kadrowego, ze względu na ciągłe zmiany przepisów i szybki rozwój technologii. Zintegrowany system kwalifikacji to zaufanie, skuteczność, kompetencje. To prosta droga, jasne kryteria i porównywalność posiadanych kwalifikacji na obszarze Unii Europejskiej. Więcej informacji na www.skwp.pl.